Spółka B T C Maszyny powstała w dwa tysiące siedemnastym roku w Radomsku. Właśnie wtedy Łukasz Stolarczyk przekuł w czyn kiełkującą w nim od wielu lat ideę zbudowania firmy nieustannie samodoskonalającej się na wszystkich poziomach operacyjnych, traktującej klientów i pracowników przede wszystkim po partnersku, kreującej własne, najwyższe standardy działania i budującej istotną przewagę konkurencyjną w obszarze obsługi posprzedażowej. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie grono ambitnych i kreatywnych osób, już wtedy posiadających wieloletnie doświadczenie w sektorze maszyn do obróbki metali, które tak jak on wierzyły w tę ideę i skupiły się na tym samym celu. Dzięki pracowitości i zaangażowaniu całego zespołu już od pierwszych dni działalności zyskaliśmy mocną pozycję na rynku, przebojem wdzierając się do czołówki dostawców maszyn i technologii obróbki metali. Miarą naszego sukcesu są owoce naszej pracy. W pierwszych pięciu latach działalności sprzedaliśmy dwieście pięćdziesiąt maszyn i ponad sto mniejszych urządzeń, wdrażając wiele nowatorskich rozwiązań w czołowych polskich zakładach produkcyjnych. Co równie istotne, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wybudowaliśmy nowoczesną siedzibę o powierzchni tysiąca metrów kwadratowych, gdzie dysponujemy komfortową powierzchnią produkcyjną, dzięki czemu B T C Maszyny płynnie ewoluuje z dystrybutora do producenta maszyn i urządzeń do obróbki metali. Już dziś szczycimy się zaprojektowanymi i wykonanymi przez nas liniami technologicznymi czy zbudowanymi maszynami. Dodatkowo, wychodząc naprzeciw potrzebom rynku, rozwijamy zaplecze remontowe, modernizując do najnowszych standardów kilkanaście maszyn rocznie. Poza produkowanymi oraz remontowanymi przez nas urządzeniami sprzedajemy maszyny budowane przez najlepszych europejskich producentów, takich jak Omera, Timac, Servopresse, Herblitz, Mekolpress, Warkom, Stam, F P T, Buffoli Transfer czy Cemsa. Firmy te są obecne na polskim rynku od kilkunastu do kilkudziesięciu lat. Dały się poznać jako synonimy niezawodności i gwarantują zawsze najwyższą jakość i wydajność, zaawansowanie technologiczne wielokrotnie poparte prawami patentowymi, a to wszystko przy zachowaniu ceny adekwatnej do jakości. Gwarantujemy naszym klientom szerokie wsparcie w zakresie doboru optymalnej technologii obróbki metali, od maszyn typowych do urządzeń spersonalizowanych, a także solidne wsparcie techniczne naszego serwisu maszyn działającego w trybie dwudziestoczterogodzinnej reakcji na wezwanie. Osiągane sukcesy jeszcze bardziej napędzają nas do działania, dlatego nasz zespół systematycznie podnosi swoje kompetencje podczas szkoleń w jednostkach polskich i zagranicznych, co zwiększa jakość i szybkość naszej obsługi.
Szybkość i skuteczność działania to w B T C Maszyny priorytet, ale nasza ekipa jest szybka również po pracy. W dwa tysiące dwudziestym roku założony przez nas zespół wyścigowy B T C Maszyny Racing zadebiutował w wyścigowych samochodowych Mistrzostwach Polski, z marszu sięgając po tytuł Mistrza Polski w wyścigach sprinterskich, zajmując drugie miejsce w Mistrzostwach Polski w wyścigach długodystansowych oraz osiągając trzecie miejsce w wyścigach długodystansowych strefy środkowoeuropejskiej F I A C E S. Jesteśmy dumni z wartości, jaką tworzymy dzięki zaufaniu naszych klientów i zapraszamy Państwa do współpracy. Zróbmy razem coś dużego!